To nie jest tekst na podryw. Hej ma, widzisz to auto? Podaj numer telefonu. Ej, bo wiecie co? Zapomnieliście udostępnić transmisję, no nie? Moim zdaniem warto, że udostępniać transmisję, bo wiecie, może nowe osoby się dowiedzą, przyjdą tutaj, pooglądają, powiedzą, ale fajny streamer, zostanę tu na dłużej i za pięć minut wyjdą, bo się zdenerwują na to, jak się zachowuje w grze.
Nie wiem, czy z abonamentem, chyba o abonament go się pytali, czy nie chcą u nich wykupić.
A, i kiedy to było?
No teraz mówi.
No to go, bierzemy terenówki, jedziemy na te pole. Kurwa, zaraz się zapytam, o chuj im chodzi. <laughs> Ej, przepraszam, że przeklinam. Po prostu mam taki parszywy humor, bo choruję, kurde, już szósty dzień. Jakiś ziomek chciał pomóc, a przyjeżdżam, a tu nikogo nie ma. Ani typa, ani tych typów, co mu tam przeszkadzali.
Gdzie ty jesteś?
A zaraz pewnie przyjedzie, cztery radiowozy przyjadą.
Weź się odpal, kurde.
Coś czuję, że zaraz całe miasto będzie w hełmach chodziło.
Tak, też coś tak czuję, wiesz? Też mi coś tak mówi.
Dlatego będziemy odwalać takich typów.
Że zara, no od dzisiaj jest zakaz chodzenia w hełmach, który jest przez nas sprawdzany. Tym bardziej, że z pięćdziesiątki jak trafisz gościa w klaty, to mu hełm nie pomoże, nie?
Nawet policji?
O, stoi sedanik chyba.
Stoi coś.
Dobra, wjeżdżamy ci.
A to nasi.
No kurwa, chyba nie mają auta. Ale się zaparkowali chujowo.
O nie.
<laughs>
Ja wiem.
Zniknęło to auto.
Bo przed zmianą pogody podjechał do mnie gościu tutaj w ogóle, tak z pizdy, jeden samochodem kurwa, takim suwem jakby, ale to był jego, bo była rejestracja inna. I mi mówi, że zakładają gang, mają cztery osoby, mają dostęp do wszystkiego i czy chce dołączyć, bo oni tutaj będą robić porządek z policją i w ogóle z okolicznymi ludźmi, co tutaj, wiesz, zajmują się takimi, no jakby po prostu.
A jak był ubrany?
Na czarno, tylko miał taką kurwa jakby bandamę Allaha na ryju, nie?
A, czaj, o co chodzi.
No, ty też czarną, nie? I najpierw myślałem, że to od was, no bo kurwa czarny samochód na czarno ubrany, ale mówię, nie ufam mu, nie? Potem jak zacząłem pierdolić o nowym gangu, że on jest numerem trzy i mam mówić na niego trójka, bo u nich trzech najważniejszych to jest jedynka, dwójka i trójka. Mówię, no to kurwa nie uśmiecha mi się zbytnio, bo już widzę, że debile, nie?
<laughs> No.
No stary, jak można mówić kurwa do siebie jedynka chodź tu, dwójka idź tam, trójka
Ja chcę zobaczyć, jak trzynastka wygląda.
Tak.
tu.
Dobra, jakbyś ich widział, to dawaj znaka.
No.
Tak.
No mam do nich numer telefonu, bo gościu mi dał...
O kurwa, to spotkaj się.
Tak.
O, spotkaj się w sprawie dołączenia.
Bo gościu ma, dał mi numer i spytał się, czy mam kumpla, co by też chciał dołączyć.
To jest jakiś chętny.
Pomyślałem sobie o was, mówię, no mam kumpla, nie? Tylko muszę z nim pogadać.
No to normalnie spisuj się z nimi, zobaczymy, co się da zrobić.
No.
Mamy...
No,
<laughs>
Masz?
dobra.
Chłopy tam stali na zakręcie i obserwowali pole,
Znaczy ten.
To co, mam z...
nie? Teraz spróbuj się z nim dzwonić, daj znaka. I, i stali też czarnym autem, nie?
Dobra.
No.
Ja mówię, to chyba oni, jeb w te auto. I chłopy, nasze Camacho się zatrzymało, a to auto tak poleciało z tego klifu, tak mega szybko, tak wystrzeliło jak z torpedy, nie?
Kogo masz ósmego?
Tylko nie rozbij, bo siedemset tysięcy.
Tak. Ta, ta, już uważaj, bo to co?
<laughs> Bądź pod telefonem, bo zaraz się pewnie zgłosi więcej osób, to zrobimy trzecie auto.
Ta, ta, ta.
Okej.
Kurwa się wyjebał.
<laughs> Mówiłem, kurwa. Tu trzeba umieć jeździć.
Ech, nie będę podjeżdżał, tam, że nie widziałem, bo sto jeden tysięcy.
O kurwa.
Ktoś wypadł.
Ta u nas? Oho.
To żona nie zapił.
Co się stało?
Bo uderzyliśmy w naszych oczach.
O, cofnij się.
A, to nie w moich.
Tam leży.
No ja tu go widzę.
Medyczko.
E, tak?
Widzi pani to auto? To czarne?
No widzę.
Może numer pani zostawi.
Eee, proszę gadać z panem.
No nie,
Was wyjaśni.
To nie jest tekst na podryw. Hej ma, widzisz to auto? Podaj numer telefonu. Ej, ja mam lepszy, ej, ja mam lepszy, tylko ci pani medyk nie obraża, nie?
Aha.
Co tak pachnie? Srałaś?
O Boże.
<laughs> Ja, my jesteśmy chłopaki ze wsi, nie? Także mamy takie inne teksty na podryw, a ja się pani nie, nie zrażę się pani. Ja to lubię tak sprzedawać, bo kurde, opylą dużo towaru, przyjedzie może jedna radiolka, to ją rozwalimy i pojedziemy do domu z hajsem, nie? A takie jeżdżenie po całej mapie i sprzedawanie po sztuce to moim zdaniem nie pasuje do założenia gangu w ogóle, nie? Po to mamy tą siłę, żeby z niej korzystać. No cholero ty!
O kurwa.
Ja pierdzielę, prosto pod nią, pół silnika zmarnowane. Tak, jakiś pijany, zajechał mi drogę.
Kurwa.
I wpierdzielił się w płot jeszcze.
O babę.
Co ty robisz, chłopie? Czemu mi drogę zajeżdżasz?
No bo wyjeżdżałem, miałem wypadek.
No skąd wyjeżdżałeś, kurwa? Jechałeś środkiem drogi, nagle zajechałeś mi pod koła. Ile masz hajsu przy sobie?
Stówę.
Ta, na pewno.
No.
Tak jesteś biedny?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Potrzebowałby pan pana na chwilę, co pan na to?
Pan co? Aktualnie jestem troszkę zajęty.
No to trudno, ma pan problem, no. Po prostu pan podniesie ręce.
Zaraz policja wjedzie.
No właśnie.
Karetka. O cholera!
To co pan, kurwa?
O, karetka.
No, to chyba ma pan...
Pojebało cię? Nie masz lepszych żartów? Kurwa, potrącił mnie i uciekł.
O, kurwa.
No kurwa, przejechał mnie i uciekł, nie?
Ja nic kurwa nie mam nawet.
Ja pierdolę, no czemu ludzi rozjeżdżasz na, na tył?
Nie chciałem, nie chciałem.
Ta, czemu uciekałeś?
nie Było, było widać za tego zakrętu. Naprawdę, mówię.
Trzeba było nie uciekać.
Jak uciekać? Rozjechałem kogoś uciekając?
Co za gość. Rozjechał mnie od razu wsteczny do tyłu i zadowolony, nie?
Oni wynegocują wolny odjazd, a my tam wjedziemy po prostu w nich.
Coś mi się wydaje, że ich jest trzech policjantów tylko.
No.
Jeden w tym małym i dwóch w tamtym. Ta, to jest jeden gość właśnie wysiadł.
Dwóch było w, tej, w tym, w tym szarym.
No, dwóch było?
Bo jeden wysiadł, Tak, jeden wysiadł pod, od razu pod drzwi.
A.
Okej, ci czterech. No i no, oni odjeżdżają, bo tam się strzelać to słabo będzie chyba. Mówię, że oni nie wyjdą ze środka, już będą do nich walić po drzwiach. No, wzięli coś cięższego. Ciekawe, ilu wysiądzie z tego.
Mhm.
Jeden czy dwóch? Jeden.
Dwóch jest.
I drugi jest chyba tam, nie?
Jeden, dwóch, no, dwóch, dwóch, dwóch. Jezus, jeden, jeden zakładnik się,
No, wiesz jak jest.
Jedno odjechało.
jedno zak-, jednemu zakładnikowi się pić chciało i niestety.
No to trudno. Nie potrzebuję aż tyle. Niech robią szybkie negocjacje. Może tamtych mogą hajs niezły wyciągnąć, nie? Podejrzewam, że wymienią tą małą furkę na coś potężniejszego.
Tak.
Więc możemy ich przechwycić po drodze. No chyba, że chcą wjechać gdzieś i w ogóle, nie? A w sumie możemy tak zrobić. Tak, zrobimy miejscówkę.
No mi się właśnie lepiej wydaje, żeby...
Wy we trzech będziecie gotowi. Ja autem będę rozwalał te radiolki. O.
No dokładnie, to by było całkiem nieźle. Nie, do... nie, nie dogonisz.
Cholera, jakbym jechał szybciej. No, no nie próbuję nawet, nie? Tylko tak obserwuję, gdzie pojadą.
Dobra, no to tak by można było zrobić w sumie. To nie jest głupie pom-, to nie jest głupi pomysł.
Ta, myśl.
A ta policja na stację nie pojechała?
A zobacz, gdzie jest najbliższa stacja.
To jest najbliższa, najbliższa, więc tam akurat jechali.
A on jak będzie tankował, to nawet nie sięgnie po broń. Będzie
No nie.
Mhm.
trzymał ten...
Nie będzie ryzykował.
Ci od prawej niech sobie wysiądą przy tym murze, jak coś.
Dobra.
No nie, nie ma. O, jest, jest.
Jest.
Dwóch ich jest. Orientujcie się. Dobra, lecimy. O ty cholero! <laughs> Chciałem mu oponę trafić i chyba przebiłem. O cholera, już powymieniali
A.
Ile tam jednostek?
tam jednostki, tak karakar już był.
Ale chamy, nie?
A, jak zwykle.
Dobra, to trzeba znaleźć, dobra, trzeba znaleźć jakąś dobrą miejscówę.
Karakany na miejscu. Aha, dwóch policjantów. Pobiegną na strzelaninę? Pewnie, że pobiegną. No, lepiej, żeś do mnie jest... Ta, strzela do mnie. To niezła inicjacja, goście. Zwyczajcie, że do mnie policjanci strzelają już teraz? Za to, że jeżdżę obok? To spoko grupowa inicjacja. Trochę pajacerka moim zdaniem, no ale... <laughs> Ja tylko przejeżdżałem, jeszcze nawet nie zaparkowałem do tej strzelaniny, a już do mnie policja wali. I co, znowu do mnie strzelisz? Ta. <laughs> Ale pajace. <laughs> No nie popisali się wcale. Auto mi się kopci. Policjant mnie ściga. Chyba chce dostać kulkę. No, nasi biegają chyba. Ta. No i jeden krąży za mną cały czas i drugi w tym małym jeszcze. Pakujemy się chyba. Ledwo. O, dobra, wymieniamy je.
Uuu, ale siadła.
Jak formuła teraz.
Ta. Dobra, lecimy z nimi. Jak oni do mnie pruli, jak ja tam jeździłem dookoła, nie? Nie zdążyłem jeszcze do was dołączyć.
Napisałem do nich.
Dobra, spokojnie, nie, nie ten, nie ekscytuj się tak, dreś. Na luzie. Biegniemy sobie tam na autostradę.
Dobra.
Słuchaj G P S-ki. O, strzelają, strzelają, dobra.
O kurwa, w dół.
Ła.
To niezła odległość. Ja sobie przeskoczę tu na dół. Ale wyrwałem. Gdzieś od boku. Ło. Zobaczymy, że ten pan policjant to zaraz kulę wyrwie. Nie ma go tam. Tam nie ma, tam nie ma, nie wiem gdzie oni są. Tam jest. Kurwa. Ajajaj. Auto mi potrąciło, no. No nie, no kuźwa, tyle nas tu było. O! To nasi.
Dobra, rozstawiamy się, strzelamy.
Dawać, dawać.
O kurwa, o naszego.
Ała, ała. No podnoś, podnoś ją.
Podnoście i uciekamy.
Kurwa. Cholera.
Podnoś go.
Co za ziomek tu jest? No nie wiem, czy oni się katapultują.
Dobra, podnoście naszych i uciekamy.
Księciuniu, spierdalamy.
O cholera.
Wypierdalamy stąd.
Dobra, zjedź gdzieś na jakieś te od ludzia. Podyktuję ci numer.
Okej.
Okej. A, to z tym ziomkiem. Okej.
Okej.
On mnie wiózł też na rękach. Dobra.
Okay. Ale u mnie tam... <laughs> Pierdolę.
Jest nawet lepiej, dobra. O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Cholera, obudziłem się na szpitalu, ale mam ręce skute, nie wiem, co się stało.
Dobra, mam plan. Czeka pan, ja pomogę panu.
Chyba mnie ktoś złapał i zrobił mi krzywdę.
O, idziemy.
Gdzie moje piękne Camacho?
Na autostradzie.
Na autostradzie.
Na autostradzie, no.
O nie, pewnie odholowane.
Znaczy, wiesz jaka ciekawa sytuacja?
Hmm?
Jesteśmy pod bankiem, a tam tego Lukuska. No, tam bestia jest na Mike'a Evansa.
Pod Jublerem.
Co?
No.
No.
Znowu? Ja to nie wiem, co się dzieje z tymi pojazdami.
Mam bardzo dobre info dla wszystkich, co by chcieli kupić. Pięćdziesiątka zdejmuje na strzała, nieważne gdzie trafię.
Serio?
Tak. Trzech policjantów załatwiłem dzisiaj. Jestem tak szczęśliwy.
Co ty gadasz?
Ja jednego vintage'em.
Biegnę po brudny hajs, zaraz wracam. O kurwa, na strzała ściąga gdziekolwiek trafisz, ja pierdolę. Jak ja biorę pięćdziesiątkę, będę do... walił do wszystkiego, co się rusza. Ło, jaki to celownik. Jak w pistolecie. Patrz, co mam. Kurwa, sobie kupiłem dzisiaj, tak coś mnie tknęło.
Szefie.
To wiadomo.
A, akcja się udała, to zakupię, nie?
Szefie, powiedziałbym ci coś, ale nie obrazisz się, jak to powiem?
Stać mnie. Co tam?
Ty wiesz, jak to wygląda u ciebie zawsze na strzelaninach?
Co?
Nie obrazisz.
Jak wygląda?
Ważne co ty zawsze pierwszy dostaniesz.
Wylatujesz.
Nieprawda, nieprawda. Już ostatnio nie było tak źle, gościu.
Kto tam jest?
Yy, weź do krzyknij na tamtych, żeby się nie fascynowali golasami, tylko wzięli za robotę.
Mhm.
Kurwa, jakiś dziwny temat mamy tutaj, wiecie, ale to tam.
O cholera.
Dobra, nie będę wnikał.
Mniejsza o to.
Mm, no właśnie widzę.
No dobra, co tam potrzebujecie? Szybciutko. Nikogo tu nawet nie widzę.
Były dwa auta.
Są, są, są.
Są, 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 są.
Co tu już do mnie pruje? Elo. To, to są nasi? To nie nasi. O cholera. Tu kurwa szary wyskoczył z krzaka. Jak oni po krzakach już byli schowani, widzieliście to? Ja pierdzielę. No nie wiem, czy tak easy, bo oni byli wszyscy schowani w krzakach. Nikt nie stał nawet na polu. Mi się wydaje, że oni się spodziewali tego wjazdu. I tak dostali w pierdziel, ale spodziewali się na pewno. Bo zobaczcie, jak to wyglądało. Oni po, po górkach gdzieś byli. Tam na górce to nie są nasi. Nie, no nie będzie R I P pięćdziesiąt, tylko dla mnie to... Skąd oni kurwa wiedzieli? Wiesz, to jest takie no... Na, nasadzamy się... Po, polujemy na tych gości przez ostatnie pół godziny, cały czas na ich śledzimy, wiemy gdzie są, a jak już wjeżdżamy, to nagle oni są wszyscy schowani w krzakach, auta stoją na środku, nikogo nie było na polu, nikogo, wszyscy byli po krzakach dookoła tego pola, wszyscy, no nie? Żenada i nagle wybiegają i nagle strzelają ze wszystkich stron, chociaż nikt się do nich nie odezwał, nie? No to wiesz, no dla mnie to jest padaka, nie? Ci szarzy to już kurwa już drugi raz robią to samo. Tydzień temu dostali bana za taką samą akcję jak teraz, nie? Że my przyjeżdżamy na pole, z dupy ktoś do nas, do nas strzela, nie? Wcześniej było tak, że staliśmy na, na stacji i ktoś do nas z dupy strzelał, teraz jest tak, że stoimy na polu i ktoś do nas z dupy strzela, no nie? Ja nie wiem, po co tacy ludzie w ogóle grają w roleplay, nie? I tak wygraliśmy.